Hej, hej. Ja jeszcze raz z tym Sharpem. Paczka do Sonika już zniknęła, jest w paczkomacie. Do Kuby nie będę się śpieszył, pójdzie w poniedziałek. W weekend ją nadam. A z Sharpem rozbierałem go jeszcze raz. W środku mi latała jakaś dioda. Była to od tego APSS. Nie wiedziałem, co to jest. Włożyłem tą diodę, sprawdziłem w internecie i nie wierzę, że taki stary sprzęt ma coś takiego. Zobaczcie sami. Wciskam, dioda się zaświeca. Poczekajmy chwilę. Pyk, on ma wyszukiwanie przerw między utworami. A, super sprzęcik. Ale magia. Naprawdę ten Sharp jest cudeńko. Jeszcze udało mi się uciszyć ten dzwoniący silniczek, gdzieś tam kółeczko z paskiem troszkę ocierało, coś tam piszczało, zgrzytało przy okazji, jak go rozkręcałem pod spód, pod talerzyk, znaczy pod to kółeczko, na którym siedzi pasek, a między silniczek troszeczkę wstrzyknąłem no, tego swojego kontaktu i już nic nie zgrzyta. Także no, ten Sharp naprawdę mnie zaskakuje. Jak Kuba naprawi tamtego drugiego, one są praktycznie tak samo dobre, bo testowałem ostatnio i na AUXie one grają prawie identycznie. No tyle, że tamten troszeczkę słabiej. W tamtym jest wyraźniejsza różnica na radiu. Radio tam jednak gra słabiej, ale AUX gra niewiele słabiej i też gra bardzo ładnie, bardzo przyjemnie. Także obydwa mi się bardzo podobają. O ile Kuba mi tamtego, który już siedzi w tej paczce, doprowadzi do porządku, to są moje takie dwa ulubione pudełeczka, bo wyglądają jak duże pudełka na zapałki, a ja lubię właśnie takie sprzęty tego typu, w tym kształcie. Takie prostokątne, klasyczne sprzęty. Bardziej, że to jest całkiem funkcjonalne. Dwa magnetofony z wyszukiwaniem przerw, korektorek, AUX, no naprawdę bajka. I jeszcze to zarąbiście nagrywa w dodatku. No dobra, to chyba tylko tym się chciałem pochwalić. Nie wiem, czy coś jeszcze nie pominąłem. Aha, no miałem przetestować nagrywanie, ale niestety jedyną kasetę, jaką miałem w garażu, wysłałem do Sonika, a pozostałe trzymam w domu, także być może w domu przetestuję to na DT600, albo może tego Sharpa zabiorę do domu i taki filmik pewnie wleci w weekend, bo dzisiaj mam na nockę do pracy, także raczej niczego nagrywał nie będę. To zmykam. Hej.